Cześć! Mamy w Gramie sezon słuchawkowy. Tak jakoś się złożyło, że dostaliśmy kolejną parę, ale tym razem ze stricte gamingowego podwórka. Tym samym chciałbym Wam przedstawić Arctis 5, najnowsze słuchawki od SteelSeries, które reprezentują nową rodzinę serii 3, 5 i 7. Polska premiera wkrótce, na razie można je nabyć tylko na Best Buy i oficjalnej stronie. Ale byłem już w stanie przetestować je i powiem Wam, co tak naprawdę myślę o nowym produkcie duńskiego producenta. Teraz coś dla fanów szybkich recenzji. To najlepsze słuchawki do $100, które możecie kupić. Tyle. A dla wnikliwych opowiem zaraz wszystko po kolei. Zapraszam na kolejnego widżeta. Krótki overview na początek. Każdy się dziś zastanawia nad rzetelnością recenzji sprzętu. Ten film nie jest w żadnym stopniu sponsorowany i chciałbym to zaznaczyć, bo tak naprawdę niecodziennie zdarza się, aby obietnice producenta były odwzorowaniem rzeczywistości 1 do 1. Ale jak coś jest dobre, to będzie się bronić samo. I tak właśnie jest w przypadku Arctisów. To oczywiście jest moje zdanie, które ktoś może podzielać lub też nie. Ale jako że mam z muzyką sporo do czynienia, to mogę śmiało przytaknąć, że to jest mega uniwersalny zestaw do wszystkiego. SteelSeries chwali się zaopatrzeniem Arctisów w zestaw audio o wartości do 1500 zł. To sporo. Twierdzi, że połączenie przetworników o czystej barwie w połączeniu z dźwiękiem przestrzennym pozwoli nam idealnie wczuć się w otoczenie gry. I tu sobie porozbijamy kilka rzeczy na czynniki pierwsze. Wygląd. Pierwsze co widzicie to pewnie te zamortyzowane taśmy. W moim egzemplarzu jest akurat taka czarno-biała, która jakoś specjalnie mnie nie podnieca, ale na szczęście możemy sobie to customować jak nam się tylko podoba. Poduszki. Poduszki jak do tej pory wyłączność dla sprzętów sportowych. Chodzi mi oczywiście o ten materiał, produkowanych przez firmę Airwave. I tak jak to dumnie reklama prezentuje, fakt jest taki, że te poduszki po prostu się nie pocą, są bardzo wygodne, materiał jest delikatny i czasami zapominałem, że miałem słuchawki nałożone na głowę. Odprowadza wilgoć i faktycznie jest bardzo podobny do tego, z którego produkowana jest odzież termoaktywna. Jak ze ścieraniem, zapytacie? I łapaniem kurzu. Powiem krótko, kto dba, ten ma. Konstrukcja pałąków jest przemyślana i szczerze nie ma mowy, żeby kogoś coś uciskało. No chyba że masz naprawdę dużą głowę, to może napisz, daj znać, jak to wygląda w takiej sytuacji. No i oczywiście wygląd także można dobierać do swoich preferencji. Całość naprawdę estetyczna i nienachalna. Mnie osobiście się podoba. A byłbym zapomniał, zewnętrzna część nausznic wykonana jest z pewnego rodzaju gumowego materiału o bardzo przyjemnej teksturze. Jeśli chodzi o całą serię, to należy pamiętać, że modele 3 i 7 różnią się tylko dodatkowymi funkcjami. Każdy produkt, czy to tańsza wersja, czy droższa, posiada identyczne podzespoły, więc dźwięk w nich jest taki sam. Arctis 5 to słuchawki przewodowe z opcją dostosowania iluminacji podświetlenia przez RGB, sterowane oczywiście przez SteelSeries Engine 3.
Ale do oprogramowania dojdziemy za chwilkę. Druga rzecz to okablowanie. Arctis 5 to słuchawki wieloplatformowe. Co to znaczy? Że podłączymy je do każdego urządzenia, które nam to umożliwi. Czy to jest tablet, laptop, PS4, czy jako zestaw komunikacji głosowej w telefonie. Otrzymujemy do tego przejściówkę z USB. Tym samym używamy je, jak nam się podoba. Doczepiany kabel USB podłączony do lewej nausznicy, jeżeli chcemy wykorzystać złącze ChatMix, które pozwoli nam na regulację między głośnością gry a czatem. Możemy je oczywiście podłączyć zwykłym jackiem 3,5 mm. Bez tej opcji. Sam kabel jest w gumowym oplocie i z jego plątaniem się też nie miałem żadnych problemów. Chciałbym jeszcze dodać, że pokrętło ChatMix jest wyposażone w antypoślizgową podkładkę. Taki mały drobiazg, ale sprawia, że trzyma się stabilnie biurka i faktycznie cieszy. Tak więc 3-metrowy kabel możemy sobie odczepiać, jak nam się podoba. Kolejną rzeczą jest dźwięk i na początku dostaniecie wszelkie info na ekranie, takie wiecie, dla audiofili i fanów cyferek. I pytanie, jak tu określić brzmienie słuchawek? Słychać jakość, grają naprawdę jak sprzęt, który czasami jest 3 razy droższy. Wszystko jest klarowne i przejrzyste. Fajna przestrzeń, bas prawie jak w Beats by Dre. I to sprzęt nazwany gamingowym, który spokojnie zadowoli niejednego audiofila. Ale tak naprawdę wszystko w kwestii waszych preferencji, dlatego że SteelSeries Engine daje nam możliwość ustawienia ekwalizacji według naszych upodobań. Jak nam mało środka, to sobie podbijamy do momentu takiego, żeby miks nie był zamulony oczywiście. Wszystko to ustawiamy sobie na 5 pasmach częstotliwości. Dodatkowo słuchawki są bardzo głośne, nie odseparowują nas całkowicie od otoczenia, ale to akurat mi nie przeszkadza. No i wszystko oczywiście zależy, jak głośno słuchamy audio. Przejdę może od razu do ustawień w oprogramowaniu, skoro dużo jest opcji do zmiany. No i zapomniałem także o pokrętełku głośności, które znajduje się tutaj na lewej nausznicy i jest bardzo intuicyjne w odnalezieniu, kiedy chcemy zmienić głośność. Jeszcze raz warto podkreślić, że komponenty audio zamontowane w słuchawkach sprawiają, że każdy gracz czy też entuzjasta będzie naprawdę zadowolony z tego dźwięku. Wracając do oprogramowania, to jak się pewnie domyślacie, możemy sobie zmienić wiele rzeczy. Bardzo mi się podoba ten applet, w którym właściwie ustawiam sobie wszystko, co mi potrzebne. Ale spójrzmy bardziej szczegółowo. Od samej góry widzimy wirtualizację otoczenia w postaci DTS Headphone X 7.1 i od razu zwrócę uwagę na pewną rzecz. Dla mnie włączona opcja w trakcie słuchania muzyki czy też oglądania wideo strasznie zwęża scenę. Co to znaczy? Jest strasznie ciasno, nie działa to tak jak powinno, bo nie realizuje tego w czasie rzeczywistym. Scena jest, jakby to powiedzieć, bardzo płytka, brakuje tak zwanego powietrza. Odnoszę wrażenie, jakby dźwięk był w mono. Czy to źle? I tak i nie, dlatego że profile dostępne w rozwijanym menu nie mają sensu oprócz tego jednego właściwego, czyli gamingowego. W grach całkowicie zmienia to postać rzeczy. Wirtualizacja działa i to bardzo dobrze.
Żeby nie przedłużać, osobiście nie widzę sensu ustawienia presetu dla muzyki czy też wideo. Włączam tę opcję tylko i wyłącznie wtedy, kiedy włączam grę. Tyle. Dalej mamy equalizer, w którym podbijam sobie trochę 60 Hz i jestem ustawiony. Wszystko brzmi dla mnie idealnie. Bas nie męczy, ale jest wyczuwalny i to mnie satysfakcjonuje. Mamy oczywiście listę predefiniowanych ustawień. Kolejna opcja to dynamiczna kompresja, która działa bardzo fajnie, ale też tylko oczywiście w grach, bo liczę, że inżynierowie od dźwięku wiedzą, co robią, kiedy to słuchamy produkcji muzycznych i nie potrzeba jest jeszcze bardziej kompresować utworów. Kolejna opcja to odsłuch mikrofonu w czasie rzeczywistym. Nie trzeba tego tłumaczyć. Jest też oczywiście ustawienie głośności mikrofonu oraz redukcja głośności dźwięków z otoczenia. Ostatnia opcja to możliwość słuchania swojego głosu w headsecie. Nie wiem, kto lubi słyszeć siebie w trakcie czatu głosowego, ale jest taka opcja, więc proszę bardzo. Wszystkie ustawienia są słyszalne w czasie rzeczywistym dzięki Live Preview. Teraz kwestia kolorków na nausznicach. Oczywiście pełna dowolność ustawienia sobie szerokiej gamy kolorów z palety RGB, prędkości zmiany kolorów oraz oczywiście sposobu wyświetlania. Mikrofon. W kwestii mikrofonu jest też kilka rzeczy, na które warto zwrócić uwagę. Cyferki jak zwykle na ekranie. Ale zacznę od tego, że do tej pory SteelSeries raczej nie przykładało uwagi do mikrofonów. A dlaczego? Bo do tej pory mikrofony raczej nie urywały. Zazwyczaj w headsetach nie są niczym specjalnym, ale uwaga, tym razem się postarali i faktycznie jest bardzo dobrze. Clearcast, bo tak nazywa się mikrofon, jest elastyczny i wysuwany, przez co możemy go sobie dowolnie regulować. Sam mic jest dość czuły, więc lepiej trzymać go troszeczkę z dala od ust. Otrzymał nawet czerwone światełko, które informuje nas o jego stanie wyciszenia. A przycisk za to odpowiadający znajduje się z całą resztą na lewej nausznicy i jest bardzo łatwo dostępny. Jakość możecie sobie posłuchać, a izolacja otoczenia też sprawdza się bardzo fajnie.
Raz, dwa, trzy. To jest test mikrofonu Clearcast z headsetu arctis 5.
Do tego samo pokrętło mix pozwalające regulować proporcje głośności czatu oraz muzyki w czasie gry. Naprawdę nie ma się czego czepiać w tej kwestii. Żeby podsumować całość, powiem tylko tyle. SteelSeries zawiesiło poprzeczkę dla konkurencji. Szczerze, to może być jedyny headset, jaki potrzebujecie dla wszystkich urządzeń, na których możecie z niego korzystać. Dawno chyba nie zachwalałem czegoś aż do tego stopnia, ale te słuchawki to naprawdę udana premiera. Biorąc pod uwagę, że niezależnie czy kupimy wersję 7 czy też 3, otrzymamy taką samą jakość bez niektórych bajerków. Z czystym sumieniem polecam ten model i czekam na coś lepszego w tej cenie. To tyle na dzisiaj. Zostaw lajka i suba, a będziesz na bieżąco. No i zbliżają się święta, więc z tej okazji warto będzie, jak zrobisz sobie lub komuś prezent w naszym sklepie. Link poniżej. Tymczasem do zobaczenia. Trzymajcie się. Na razie, cześć.